<clears throat> Nie, chłopco w ogóle Nie no, Hardusek. Jak ty wpadłeś na tak genialny pomysł, żeby rozlosować kurwa moderatora w giveawayu? Ja pierdolę, że ja na to wcześniej nie wpadłem. Nie no, to jest genialny pomysł.
To się cieszę.
Pasjonująca gra w Minecraft.
<laughs> No my nie mamy po co iść tam, Heidi, kurwa, bo na strzała padamy.
Wiem.
Po co iść tam, Heidi, kurwo?
<laughs> Nie powiedziałem tak.
Powiedziałeś tak, coś tam? Dostał rykoszetem znowu.
Dobrze, dobrze, Bożydar, dziękuję, że mnie nie obrażasz, jesteś mega kochany.
Heidi se stoi, a ty do niego.
Wstawiam chuja, ale to tak na 8 sekund, bo potem usuwam Instastory, ale jak będziecie, uda wam się sklipować, to możecie mieć fotę mojego chuja na telefonie.
Ja mam tego.
Uwaga, taniec Fortnite.
Ała, już mnie nogi bolą.
Nie no, Zony, ale ty dyszysz, nie no, wstyd.
Kurwa, dyszę to jak cię jebie, tako. Nie pokażę na kamerze, ale...
Kolejne pytanko. Aha, ile?
Razy parę stów. Ups.
Rybciowski 111 Maciuś. Dlaczego za SMS trzeba płacić minimum 10 zł? Czy ja mam przyjść i wruchać cię w tą piękną
A już ci tłumaczę, już ci tłumaczę.
To i chaty, aby wprowadzić możliwość prywatnej transmisji za 2 miliony punkt 10.00 PL.
Dziękuję ślicznie. Zobacz. Z twoich 10 zł SMS-em na czysto przychodzi 5,70.
Ups, robię parę stów. Razy parę.
I chcesz jacht, a miałeś w kosmos lecieć? Bo ja ten jacht, bo ja rakietą pociągnę ten jacht w kosmos i będę pływał, kurwa, będę pierwszym człowiekiem, co jachtem po kosmosie, chłopie, pływa. Rozumiesz?
Nigdy nie widziałem w życiu takiego gościa.
Zamknij kurwa mordę, pecie!
A, dzięki mnie.
Zagotował się, zagotował.
Ej, walę ci bombę, kurwa!
Ej, on jest teraz tak wkurwiony.
Ej, wiesz, że
A, zagotowałeś się tam w tym swoim wariatkowie. Dobrze, dobrze.
Kurwa jebana, chuj ci w dupę!
Nie no, widać, że on w Gdańsku mieszka.
Dobrze, kurwa, w Toruniu, kurwa, mieszkać w Toruniu to jest kurwa jakiś stan umysłu, kurwa, nie?
Nie no, kurwa,
U mnie w Gdańsku są kurwa reklamy, że Toruń, kurwa, będzie jakieś kurwa dobre miasto.
Już!
Stanął nad brzegiem.
Przyznam, że to, że koledzy ci wkładali stopy do odbytu, jest trochę zabawne.
Nie, to jest żałosne. To jest żałosne.
Ajajaj, wstrzymane na 15 dni. Także nie ma się chyba co cieszyć. Dziękujemy ślicznie, jebany psie. Znaczy, widz jest kochany, ale tak się nazywa.